Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Powinienem powiedzieć, to znowu ja i to znowu są nowości ze świata LEGO, no bo dokładnie właśnie tak jest. A zaczniemy od kolejnej serii kolekcjonerskich minifigurek, które również zadebiutują 1 stycznia, jak wiele innych nowości, które Wam pokazuję. No i znowu dostajemy 12 figurek, no i jest to już 22 seria, nie licząc oczywiście tych na licencjach, czyli Simpsonów, czyli Pottera, czyli Looney Tunes i tak dalej, i tak dalej. No ale co my tutaj mamy wśród tych 12 figurek? Mamy dziewczynkę, która karmi małego konia i tutaj ten źrebak bardzo fajnie, że się pojawia, bo do tej pory źrebaka w normalnym LEGO nie było. Były z Friendsów, nie było w normalnym. Jest pan łyżwiarz, który zgarnął jakiś puchar. Jest gość, który gra na jakiejś lutni. Mnie osobiście kojarzy się z Jaskrem, pewnie przez Fame na Wiedźmina, który też wychodzi drugi sezon w grudniu, to może tutaj właśnie jest taka sugestia, żeby grosza dać Wiedźminowi. Mamy też gościa, który jest chyba sprinterem na wózku inwalidzkim. Co dalej? Pani przebrana za szopa, która grzebie w śmieciach, więc taka szopka, praczka, trochę kloszardzica w ogóle z takim dziwnym przesłaniem, ale później mamy panią, która eksploruje jakieś takie bardzo tropikalne rejony i dostajemy tutaj tukana, który wygląda naprawdę świetnie. Kolejna figurka to pani przebrana za ostrą papryczkę i w komplecie jeszcze dostajemy mleko, no bo wiadomo, że kiedy zapijemy mlekiem, to wtedy ta kapsaicyna nie powinna tak bardzo podrażać naszej błony śluzowej. Mamy też gościa przebranego za takiego żołędziowego ludka. Kojarzy mi się z kasztaniakami. Jak byłem mały, to była taka kreskówka. Kto to taki kasztaniaki? To były takie ludki z kasztanów, bardzo pokręcone. Świetnie wypadają tacy dwaj wojownicy. Najpierw mamy pana wojownika, który mnie osobiście kojarzy się z armią Kislewa z Warhammera, a następnie mamy panią wojowniczkę, która kojarzy mi się z kolei z białymi wędrowcami z Gry o Tron. Później mamy dziwnego kosmitę, który ma przeogromną gębę i w ogóle wygląda dość pokracznie, a na samym końcu mamy... Co to jest? No, jakiś gość, który wyklepuje robota, ale ten gość, który go wyklepuje, chyba też jest jakimś robotem. No to jest robot wynalazca, tak to się nazywa. Czekam niesamowicie, oczywiście będzie opening, a teraz jedziemy z uzupełnieniem zestawów z serii LEGO City, bo w poprzednim vlogu nie pokazałem Wam wszystkich zestawów, bo jeszcze wtedy wszystkie nie były zaprezentowane. Samochód policyjny złożony z 90 elementów, więc odświeżenie w miarę świeżego zestawu, który jeszcze jest dostępny i chyba ten aktualny wygląda lepiej niż ten nowy, ten jest jakoś tak bardzo mocno uproszczony. Ale okej, no daje radę, można to jakoś przełknąć. Całkiem ciekawie wygląda taki pojedynek policjantów ze złodziejami, którzy jadą furgonetką z lodami. Te nowe miotacze elementów, które są takimi rozlanymi tajlami, wyglądają świetnie. Tutaj chlapie się rozlanymi lodami, więc szkoda, że to jest kolejny food truck z lodami, bo mamy aktualnie dostępnego food trucka z lodami, no ale okej, mimo wszystko całkiem pomysłowy temat, więc tutaj jeszcze dodatkowo te strzałki są ukryte pod kopułą.
Okej, daje to nawet radę. Tutaj sobie przeskroluję te elementy, które Wam już pokazywałem, ale jest też znowu zasadzka na bank. Kolejny bank, chyba ten aktualny wyszedł 2 lata temu, więc odświeżenie banku w tak krótkim tempie trochę bez sensu. 915 elementów. Mamy tutaj dwa samochody, mamy drona, mamy helikopter. Sam bank nie jest zbyt duży, osadzony na płytce miejskiej, która ma po prostu wrażenie potęgować nieco wielkość tej konstrukcji, ale szczerze nie urywaj, tutaj mówię to wprost, że odświeżenie tych zestawów, które są aktualnie dostępne, naprawdę wypadają dość słabo. I to nie jest ostatnie odświeżenie, bo jeszcze więcej tych odświeżeń też się pojawia. W międzyczasie mamy w ogóle taką, to się nazywa Fire Rescue Police Chase i zastanawiam się, czy to jest jakby strażak wraz z policjantem gonią złodziei. Mamy drona, mamy dwa samochody i płonący kontener na śmieci. Całkiem spoko wygląda ten samochód złodziei, to jest taki troszeczkę muscle car i pod tym kątem ok. Natomiast no, dron z kolei będzie miał wbudowany miotacz właśnie tych rozlanych tajli i te rozlane tajle będą tutaj imitować wodę, będzie można miotać nimi do płomieni. Idąc dalej, dostajemy kolejną remizę, co jest w ogóle absurdalne, bo ta aktualna też jest świeża, a ta jest znowu zmniejszona w stosunku do tej poprzedniej. Dostajemy bramę, tą przesuwną, która ok, to jest spoko element. Dostajemy bardzo, powiedziałbym, taki średnio wyglądający pojazd straży pożarnej. I sama remiza znowu ma się wrażenie, że ona jest większa tylko i wyłącznie przez płytkę miejską, która tutaj jest umieszczona. Dodatkowo jeszcze jak zwrócicie uwagę, w helikopterze też mamy miotacze tych nowych elementów i te miotacze wyglądają tutaj tak absurdalnie, bo te elementy są duże, helikopter jest niewielki, a miotacze są szersze, te dwa miotacze są szersze niż helikopter. Naprawdę wygląda to w tak absurdalny sposób, ale no co zrobić, no nie przeskoczymy niektórych rzeczy i czasem Lego będzie bardzo mocno upraszczać niektóre elementy i tak samo mamy znowu dużą akcję gaszenia budynku. Znowu, aktualnie podobny zestaw jest dostępny. Tutaj na plus na pewno to, że to jest fabryka sardynek i fajnie wygląda ta puszka sardynek na dachu. Fajnie też wygląda ten ściśle tajny sos, który jest trzymany w silosie i też wykapuje z niego ten nowy element, więc widzę, że jak już Lego wymyśliło nowy element, to go teraz wepchnęło do wszystkich zestawów z serii Lego City. Co do samochodu, jest bardzo udziecinniony. To jest zestaw na poziomie 4+, z tego względu, że ten miotacz wody, jak i też jakiś miotacz na przyczepce, która jest tam zamontowana, absolutnie to nie pasuje nawet kolorystycznie. To jest taki troszeczkę koszmarek. Na plus to, że dostajemy tutaj trzy kotki, w tym dwa małe, więc spoko, że debiutują małe kotki. No i mamy też tą taką płachtę do tego, żeby uratować kogoś, kto wyskoczy z tego budynku i żeby oczywiście nie skończył jak taka mokra plama na jezdni. Ale konstrukcyjnie według mnie padaka, no to jest po prostu płaska ściana wypchana płomieniami plus dwa pojazdy, motocykl, fajne figurki, fajny jest tutaj strój tego gościa ze szczotką.
Ale tak poza tym, no to trochę żart. Samochód wyścigowy 4+ wypada naprawdę <laughs> bardzo dobrze. 46 elementów, prosta konstrukcja, ale ładna. No i też oczywiście nadruki, a nie naklejki, bo to jest zestaw 4-plusowy. Mamy tutaj dwie minifigurki, mamy złoty puchar i naprawdę przyzwoicie wyglądający pojazd, jak na kategorię 4+. Na pewno po niego sięgnę i Wam go pokażę. Następny mały pojazd to jest samolot taki wyczynowy i ten samolot nie wygląda zbyt ciekawie, aczkolwiek bardzo ładnie wyglądają te elementy skrzydła z nadrukowanym kolibrem. No i jeśli ewentualnie ktoś nie ma takiego pilota, bo ładny nadruk na kurtce na przykład, ktoś by chciał takiego prawie Top Guna tutaj mieć, to spoko, ale konstrukcyjnie bardzo prosty samolot i szczerze mówiąc bez efektu wow. I w ogóle naprawdę wygląda jak takie Lego sprzed wielu, wielu lat. Dziwnie to wygląda. Jest też żuraw. I żuraw, co dźwiga? Płytkę miejską. Przecież nie może dźwigać kontenera, nie może dźwigać jakiegoś elementu rusztowania, tylko musi dźwigać przeklętą płytkę miejską, które pojawiają się tutaj na potęgę. Aczkolwiek sam żuraw nie wygląda źle, kojarzy mi się z tymi żurawiami, które jakiś czas temu pojawiły się w serii LEGO Technic. I okej, jest to jakaś miła odmiana, że taki ciężki sprzęt w mieście LEGO może się pojawić. Dobra, jest jeszcze 4-plusowa gruszka do betonu i ewidentnie wygląda, jakby wjechała w ścianę. Przód jest diabelnie płaski, a konstrukcyjnie, no cóż, bywały lepsze 4 plusy i może to niech będzie <laughs> najlepsza opinia, którą ja mogę wydać, bo jest maksymalnie uproszczony, ale to są 4 plusy, albo są uproszczone i wyglądają spoko, albo są uproszczone i wyglądają do bani. Co kolejne się pojawia, to jest taka strażnica na plaży i tutaj okej, jest to dość proste, ale myślę, że urocze, plus tutaj mamy figurkę przebraną za loda ze stoiskiem, gdzie lody się sprzedaje, plus mamy jakiegoś kłada, jest palma, niby proste, ale całkiem w porządku i ta płytka drogowa jest wpleciona pomiędzy dwie płytki plażowe. Okej, spoko, to można po prostu przełknąć, nie jest to jakiś bardzo zły zestaw, aczkolwiek dość prosty. I jest też szkoła. Szkoła znowu tak płaska jak bank na przykład. Dodatkowo paskudny żółty szkolny autobus. Jak powinien wyglądać szkolny autobus, pokazała nam seria Hidden Side i tego się trzymajmy. Ale dostajemy tutaj dużo figurek dzieciaków, dostajemy kolejną wiewiórkę i to chyba jest największa siła napędowa tego zestawu, bo konstrukcyjnie absolutnie nie powala. No i co? Jeszcze tutaj został nam szpital, który Wam pokazywałem, ale jest jeszcze co? Transport helikoptera, bo zawsze musi być transport łodzi, helikoptera albo transport transportowca w ogóle niech Lego zrobi. 215 elementów, żółty helikopter, oczywiście podobny do wszystkich innych helikopterów, bo to jest ten sam odlew. No i transportowiec, czyli oczywiście ciągnik siodłowy i naczepa. Ciągnik siodłowy zresztą bardzo podobny do tych, które widzieliśmy w ostatnich transporterach, więc bez szału, jeśli go Wam kiedyś pokażę, to wtedy, kiedy już nie będzie co pokazać i po prostu go wtedy kupię. No i to by było na tyle. Jeszcze widziałem, że gdzieś jest rakieta, ale nie widzę jej tutaj w tej liście, więc może po prostu jeszcze gdzieś tam wrzucę uzupełnienie. I zestawy z Ninjago, bo do tej pory pokazałem Wam jeden zestaw, pojawiła się już cała reszta.
Zaczynamy od 4-plusowego mecha Lloyda. No i myślę, że Ninjago i 4+ to wiecie, perła przeznaczenia i te sprawy. Po prostu bardzo prosty mech, dostajemy Lloyda, dostajemy wężona i dostajemy mały fragment terenu. Idźmy dalej. Jest taki niewielki smok, który ma całkiem fajne kolory, który ma przede wszystkim bardzo fajną głowę i ta głowa tutaj jest na pewno na plus. Znowu dostajemy też wężona w komplecie. Natomiast sam smok jest niewielki, złożony ze 140 elementów jest cały ten zestaw, więc bez szału, ale jak ktoś chce małego smoka, to możecie sobie odnotować taki fakt, że właśnie taki smok też się pojawi. Następny mech już nie jest 4-plusowy, to jest mech Zejna z 95 elementów złożony, bardzo też mały mech i znowu tutaj pojawia się miotacz groszków, ten nowy już w formie takiej zwykłej broni i w tej formie chyba wygląda jeszcze śmieszniej niż te poprzednie miotacze groszków, ale zobaczę, jak sprawdzę, jak go przetestuję na żywo. Ja po prostu uważam, że lepiej zrobić zwykły odlew niż miotać groszkami i po prostu je gubić, bo tak najczęściej ta zabawa się kończy. Smok ognia, 204 elementy, bardzo fajna głowa, natomiast konstrukcyjnie, jeszcze ciekawe są skrzydła, natomiast konstrukcyjnie no to nie jest ten smok, jak wiecie, jak mamy smoki dużego kalibru, tutaj patrzę na tego smoka ognia z Legacy, który mi należy, który osobiście przypomina mi Drogona i według mnie wygląda o wiele, wiele lepiej, aniżeli ten smok ognia Evo. Idąc dalej, no dobra, Racecar już widzieliście, a nie, to nie jest ten samochód, który wam pokazywałem, mamy też samochód Lloyda, 279 elementów, dwa wężony, Lloyd i pojazd, plus jeszcze taki malutki pojeździk wręcz wężonów. Okej, ale chyba ta seria Evo nie będzie w topie moich zestawów z Ninjago, bo zdecydowanie ostatnie serie były dużo, dużo ciekawsze, ale dawajcie znać, co wy sądzicie, bo to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Ciekawie wygląda Ninja Ultra Combo Mech. Jest wielki, 1104 elementy i kojarzy mi się z Power Rangers i z Megazordem. I mniej więcej pewnie był podobny zamysł. Może być ciekawy. Na pierwszy rzut oka wygląda troszeczkę zbyt pstrokato i kolorowo, ale wydaje mi się, że jeśli to jest tak duża konstrukcja, gdzie jeszcze możemy sobie podczepiać te pomniejsze elementy i stworzyć z nich cztery pojazdy, to naprawdę będzie całkiem spoko. I w końcu jest też większy smok, smok legendarny, smok Lloyda, 747 elementów, wielka głowa, wielkie skrzydła. No i tutaj te kolory są takie troszeczkę dziwne, ale szczerze mówiąc to jest takie bardzo mocne fantasy wplecione tutaj i ten smok rzeczywiście wygląda spoko, natomiast ta w ogóle jego klatka piersiowa jest fajna, bo jest taka duża i mam wrażenie, że tam bucha wręcz ogień i pod tym kątem to może być w porządku. No i jeszcze mamy też świątynię Dojo, 1394 elementy, bankowo ten zestaw znajdzie się w moich rękach. Mamy tutaj wojowników ninja, mamy też Wu, mamy też wężony, mamy też mniejszy mech i sama konstrukcja wygląda bardzo przyjemnie i wydaje mi się, że to na pewno będzie spoko zestaw. No a już samochód Jaya i Nii Wam wcześniej pokazywałem, więc jeszcze możemy przejść do Takich małych pakietów ze Star Wars. Będą te pakiety dwa. Obrona Hoth za 15 euro, czyli 70 zł pewnie to będzie kosztować. Dostaniemy trzy minifigurki, dostaniemy dwa działa i też taki laser, wiecie, ten umieszczony tak w tym, no, w zaspie śnieżnej. Plus jeszcze jakieś takie małe akcesoria. No i jeśli chodzi o wygląd, spoko, jak ktoś po prostu potrzebuje większą ilość figurek, żeby sobie jakąś makietę Hoth zrobić, to myślę, że pod tym kątem całkiem spoko. A drugi zestaw to jest stacja dowodzenia klonów i tutaj też dostaniemy trzy minifigurki, dostajemy niewielki pojazd i stojak na broń. Więc znowu, jeśli ktoś chce zwiększyć ilość klonów w swoich armiach, to też pewnie będzie taki fajny accessory pack. No i też pojawiło się zdjęcie Brickheada Ahsoki, pokazywałem Wam teaser, teraz już możecie zobaczyć, jak wygląda jako Brickhead. Ja fanem Brickheadów nie jestem, natomiast Ahsoka akurat jest całkiem fajnie odwzorowana, bardzo ładnie wymodelowano jej głowę, ma dwa miecze świetlne, wszystko jest na miejscu, wszystko się zgadza. I jeszcze przelecimy bardzo szybko przez zestawy LEGO Technic. Świetnie wyglądający chopper, mały zestaw z ruchomym łańcuchem. Wow, naprawdę jaram się, bo ostatnio LEGO Technic daje nam bardzo ciekawe, małe zestawy. Ostatnio mieliśmy Klasa, teraz mamy choppera i wygląda to naprawdę w porządku, tym bardziej, że za 40 parę złotych katalogowo to uczciwa cena za 163 elementy, naprawdę ok. Kolejny samochód z serii Monster Jam, tym razem jest to Megalodon, chyba w ogóle najciekawsza bryła, bo w kształcie właśnie wspomnianego Megalodona i pod tym kątem wygląda to naprawdę spoko. 20 euro, 260 elementów, premiera oczywiście też 1 stycznia. El Toro widzieliście, więc przejadę sobie dalej. I pojawia się tutaj Formuła E Porsche 99X. Szczerze, zdecydowanie lepiej wyglądają takie pojazdy w serii Speed Champions. Tutaj absolutnie nie będę fanem tego zestawu. 422 elementy i 50 euro, czyli cena taka jak McLaren Senna, ale zdecydowanie lepiej wygląda Ford Mustang Shelby GT500. No i tutaj również za 50 euro, 544 elementy, naprawdę ładnie zamknięta bryła i wydaje mi się, że ten samochód na pewno znajdzie wielu fanów. Ja też na pewno go kupię, bo on mi się po prostu podoba, bo zresztą w ogóle Mustang mi się podoba i ten też wygląda naprawdę w porządku. Jak pojawią się oczywiście kolejne zapowiedzi, również Wam je pokażę, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!